Idziemy oglądać bunkier pod... No właśnie, gdzie, gdzie ja jestem? A, właśnie jestem pod Kaliszem. Bunkier jest o tu. O, jest bunkier jednoosobowy. Stoi kawałek budynku na polu. O, widzimy pełne pole. Jest okienko strzelnicze na jeden dział. Pyk. Przejdziemy go dookoła. O, tu jest wejście. Akurat drzewa tutaj rosły, a na górę się nie da wejść. Tutaj powinna być nazwa tego bunkra, bo każdy bunkier miał swoją nazwę opisaną nad, nad tym głównym wejściem. Tutaj za bardzo nic nie ma. Tutaj jest właśnie to drugie wejście z drugiej strony. I tu jest główna komora, nie? Jednoosobowa. No, góra. Dwie osoby mogły tutaj się zmieścić, bo w środku jest tam miejsce trzy na trzy metra. Właśnie wszedłem na górę tego bunkra. Tam dalej. O, jest drugi bunkier. Jest jeszcze trzeci tam. Ale wietrzysko.